Mam na imię Beatrice, jestem z Włoch, um, jestem z Modeny, to jest um, małe miasto w okolicy Bolonii. Um, Emilia Romania to jest mój region. Przeprowadziłam się do Polski, bo um, z powodu miłości, bo mój chłopak jest Polakiem. Z mojego regionu pochodzi um, taki bardzo znany sos, to nazywa się bolognese, kiedy jesteś za granicą, ale we Włoszech my mówimy normalnie ragu. I to jest po prostu sos z mięsem, z mielonymi pomidorami, normalnie też z cebulą i też z marchewkami, zależy o recepty, każdy gotuje to trochę inny. Ja pamiętam, że kiedy jestem w domu z moją mamą i siostrą, jest to bardzo ważny moment, nawet tylko, tylko śniadanie może, że zaczynamy zawsze razem i że prowadzimy rozmowy, to jest bardzo ważny moment dla nas. Moja babcia świetnie gotuje, moja siostra świetnie gotuje, ciocia też. I ja po prostu jestem leniwa i nigdy nie uczyłam się, ale mój chłopak gotuje dla mnie. Kiedy mój chłopak idzie na zakupy, on lubi też e, polskie marki, on kupuje też e, pasta, e, makaron z Malmy i on to też e, potrafi gotować. Najbardziej e, o Polsce i o Polaków podoba mi się historia. E, to jest piękna historia. E, podoba mi się Um, walka o wolność. Kiedy jestem w restauracji albo e, idę na kawę i kawy jest napisane espresso, to jest totalnie nieprawdziwe, to jest błąd, to nazywa się espresso. Też czytałam, że jest napisane macchiato, um, to no, my mówimy macchiato, ale czasami ja czytam macchiato, to jest super błąd. Kilka ciastek są świetnie w Polsce i sernik jest mój ulubiony. Mój chłopak zawsze mówi, że ja mogłabym um, zabić kogoś dla sernika. Może jest <laughs> prawda.